Hejka, jedna osóbka mnie poprosiła, żebym nagrała moje wszystkie rzeczy z dziecka, więc zaczynamy. Na początek mamy takiego Magic Brusha. To jest taka odżywka. Jakaś, nie wiem, nie umiem z tego przeczytać, no ale mamy tu. Czekajcie. Nie wiem, czy mnie widać, ale tu mamy GoPro takie. I tu mamy takie coś, żeby tu się jakby zakłada. I tu mamy najważniejszą taką kamerkę. Nie nagrywam was, nie, nie. I tu mamy, nie wiem, co to jest. No ale to jest jakby wszystko. Dobra, czekaj. Idziemy tu. Wkładamy. Mam w ogóle jedna rękawiczka mi się zgubiła. Nie wiem, gdzie ona jest. To jest dużo moje szczotki. O kurde, jakie ciężkie. Dobra, tu mamy moje szczotki. Ja je tutaj po prostu wymieniam, bo tam jest jeszcze skrzynka i tam mam pełno szczotek. A więc tu mamy taką z Magic Brusha. Tutaj, czekajcie, jest ten plecak. Taki Magic Brush. Oj, trochę brudny, ale nieważne. Kopystka i wszystko tutaj było używane. Kopystka, taki Magic Brush. A w ogóle mi się te paznokcie zmyły. Dobra, tu mamy takie, wiecie, dowody. Tu mamy kolejną kopystkę. O, taka różowa. Tu mamy takie rękawiczki z Temu. Musiałam je kupić, bo chciałam je sprawdzić. Tu mamy też jedną szczotkę z Temu. Ona mega fajnie czesze, więc polecam. Taka kolejna szczotka. Tu mamy kolejne zgrzebło, mam dwa, albo więcej, nie wiem. Tutaj taki Magic Brush, miękki, soft. O Jezus, mamy tu takiego iglaka, jak widać, używany. No. Taką szczotkę do grzywy, ale ja używam taką z Magic Brusha. Tu mamy, nie wiem w ogóle, czemu ja mam dwa takie same Magic Brushe. No dziwne trochę, ale okej. Tu mamy taką szczotkę, wiecie, do głowy. Ona jest mięciutka strasznie i malutka. A więc tu mamy taki masażer, jak widać też był używany. W ogóle sorry za jakość, bo mam taki dziwny jakiś telefon. Dobra, tu mamy kolejną kopystkę. I kolejną. Boże, ja mam tyle tych kopystek. Tu mamy kolejną szczotkę.
Tu mamy takie, wiecie, że do kopyt, że tu możecie sobie, czekajcie, to tak położę, że możecie sobie tutaj wlać właśnie płyn. No i właśnie tak robicie, tak po kopytkach. No i to, no i takie czyścicie właśnie. No, więc no plus to było w Pepco, rozumiecie, w Pepco. Więc tu mamy kolejną szczotkę jakąś brudną. Dobra, nieważne. Tu mamy takie gumeczki. Tu kolejną szczotkę. I jakiś grzebek. Iglak. Kolejny. Mam dwa. Albo więcej. Kolejny Magic Brush. I kolejny. Nie, to nie jest Magic Brush. Ale jestem wielką fanką Magic Brush, więc naprawdę mega polecam. A więc teraz wszystko sprzątam. Jeszcze tu mam jakąś zawieszkę z Eskadrona. Dobra, a ja w ogóle o, zamówiłam sobie te słodkie loczki z puszkiem, moim kotkiem, więc odkładamy tu. A patrzcie, jeszcze tu mam taką odżywkę. Z hipodromu właśnie ją kupiłam. A ta jest z jakiegoś sklepu tam jeździeckiego, nie wiem. Ale ja też używam. To sobie położę tu. Dobra. Musimy się trochę ogarnąć. Mam nadzieję, że teraz widzicie. Jak nie, to mega przepraszam, więc mamy kolejne gumeczki z Cavaliero. Dobra. A więc tak. Mamy tu takie smaczki z końskiej cukierenki. W ogóle mega je polecam. No, mega ładnie pachną. I są za około 50 zł. A więc tu jak mówiłam, że jestem fanką Magic Brush. Kolejny. Mega go polecam. On jest taki cudny. Już widać używany. O, i właśnie tego używam. Takiej szczotki do grzywy z Magic Brush. Olej do kopyt też z Magic Brusha, ale nie ma tego, bo się ściągnęło. I ostatnio kupiłam sobie właśnie taki spray do grzywy. Właśnie z Glitter Horse'a. Jest taki błyszczący, mega Wam polecam. Tylko byle nie na siwe konie. Więc tu mamy kolejny smar do kopyt z Efola. O, taki trochę brudny. Dobra. Tu mamy lizawkę właśnie z Likita, polecam. O, i to jest najlepsza rzecz w ogóle z mojej skrzynki. Taki oto właśnie Dr. Horse. Taką, którzy mają wszyscy influencerzy. No w ogóle mega tu fajnie psika. Takie grzywa i ogon. Dr. Horse. Ona jest z brokatem i pachnie kokosem, w ogóle mega polecam. Mamy kolejne tu gumeczki. Lusterka tym razem. No, Magic Brush znowu, kolejny. Taki do kopyt pędzelek zwyczajny, taki.
Tu w ogóle mam taki brudny pędzelek od kopyt. Kolejny. A mam dwa ogólnie. O Jezu. Mamy tu taką szczotkę do sierści. No cała brudna. W ogóle możemy sobie zrobić też taki odcineczek z czyszczenia kopyt. Możecie... Jezus, kopyt. Szczotek możecie napisać w komentarzu, jak chcecie. I ostatnia rzecz. Taka kopystka też z Magic Brusha, ale jest cała brudna. Dobra, czekaj. Fuj. Okropne. I tak wyglądają te moje wszystkie rzeczy. Więc dobra, możemy... Dobra, najwyżej się przewróci, trudno. Dobra, pakujemy, pakujemy. Ała. Dobra. Jesteśmy spakowani. I zamykamy. Dobra, teraz przechodzimy do tego czatraku. Czekajcie, mam nadzieję, że mnie widzicie. A więc tu już na postach widzieliście ten mój piękny czatrak. No, mi się osobiście mega podoba. Taki jest właśnie Kentucky. Kosztował około 400 zł. No, więc nie tak drogo jak na Kentucky. I ogólnie tu ma takie czarne wypełnienie. I piątek go sobie ubiorę na jazdę. O, tu macie ogólnie dowód, że to Kentucky. Jeszcze metki nie obcięłam. Teraz przechodzimy do Eskadrona. Jednak tych czatraków nie będę wyciągać. Więc to są Eskadrony. Nie widać. Dobra, ale to jest Eskadron i to też. I to też, bo mi się po prostu nie chce wyciągać. A jeszcze coś mam tam w aucie. Więc tu mamy w ogóle taki woreczek z Temu. On jest mega pojemny, duży. Więc robimy jego unboxing. Czekajcie. O, dobra. Chyba mnie widzicie. Dobra. A więc idą takie ochraniacze z QHP, nie wiem, jak to się gada, ale miałam je ubrane kilka razy. <laughs> Jakie słodziaki. Więc tu mamy ochraniacze też z Eskadrona. Takie futerkowe. Ja wszystkie miałam ubrane na koniu. Kolejny też miałam je ubrane, takie z Horze. O, czarne, takie klasyczne. Kaloszki. Również z Eskadrona, wszystko mam nie do kompletu po prostu. Takie. Nauszniki takie świąteczne z Temu, musiałam je zamówić.
Więc dwa uwiązy takie. Z Horzy i z Fairplaya. Kolejny uwiąz, ale z Eskadrona. Taki. O, macie tu. Mam pełno nauszników, takie. Takie. Z Eskadrona w ogóle do tego czapraczka. Mega mi się podobają, kocham róż. Tu mam jeszcze jeden uwiąz z Horze. Takie eskadronowe. O. Mój najnowszy kantarek do kolekcji właśnie z Eskadrona. Taki. Taki biały kantar. Taki. Jeszcze mega podobny. Taki. Takie ochraniacze, nauszniki. Takie. Taki futerkowy kantar. Mi się mega podoba. Dobra. I ogólnie tam gdzieś mam zakopanego jeszcze taki kantar z Horzy, ale mi się go nie chce wyciągać. I czarny z futerkiem klasyczny. Więc teraz przechodzimy do tej części. Dobra, i tutaj mamy takie właśnie smaczki. Mega polecam. Tutaj takie z końskiej cukierenki i takie zwykłe podobnych do tych. Dobra. Moje kociaczki jeszcze sobie śpią, słodziaczki małe. No, są strasznie małe. Nie. Kochane moje. Tu jak możecie widzieć, mam pełno skarpet jeździeckich, ale ja w nich prawie nie chodzę prawie. Tu mamy bryczesy, jedną parę na letnie, a inne są w praniu, jakieś bluzki, ale do tego już nie muszę pokazywać. No więc trochę długi mi wyszedł ten taki mały vlog. I ogólnie mam nadzieję, że Wam się spodobał, więc bye!